Święci.
Co Bóg złączył, człowiek niech nie rozdziela. Małżeństwo przez was zawarte, ja powagą Kościoła katolickiego potwierdzam i błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Niech Bóg pobłogosławi te obrączki, które macie sobie wzajemnie nałożyć jako znak miłości i wierności. Amen. Na znak zawartego małżeństwa nałóżcie sobie obrączki. Żono, przyjmij tę obrączkę jako znak mojej miłości i wierności.
Żono, przyjmij tę obrączkę jako znak mojej miłości i wierności.
W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
Mężu, przyjmij tę obrączkę jako znak mojej miłości i wierności.
Mężu, przyjmij tę obrączkę jako znak mojej miłości i wierności.
W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
Jesteście mężem i żoną, możecie się nawet pocałować teraz. Poprosimy teraz dzieciątko i chrzestnych. Starsi, chodźcie z tej strony. Będziecie lepiej na zdjęciu wyglądać. Drodzy rodzice, jakie imię wybraliście dla swojego dziecka?
Wiktoria.
O co prosicie Kościół Boży dla Wiktorii?
O chrzest.
Drodzy rodzice, prosząc o chrzest dla waszego dziecka, przyjmujecie na siebie obowiązek wychowania go w wierze, aby zachowując Boże przykazania, miłowało Boga i bliźniego, jak nas nauczył Jezus Chrystus. Czy jesteście świadomi tego obowiązku?
Jesteśmy.
A wy, drodzy chrzestni, czy jesteście gotowi pomagać rodzicom tego dziecka w wypełnianiu ich obowiązków? Wiktorio, wspólnota chrześcijańska przyjmujecie z wielką radością. W imieniu tej wspólnoty znaczę się znakiem krzyża. Po mnie wy, rodzice i chrzestni, naznaczcie wasze dziecko znakiem Jezusa Chrystusa, naszego Zbawiciela. Tak, tak widać, nie? Teraz. Trzeba przełożyć na drugą rękę. To wolno. Obydwu rękę przecież. Niech płacze spokojnie. Prośmy Chrystusa o miłosierdzie dla tego dziecka, dla jego rodziców, chrzestnych, wszystkich ochrzczonych. Wołajmy do Niego: Chryste, wysłuchaj nas. Prosimy Cię, aby to dziecko odrodziło się z wody i Ducha Świętego na życie wieczne. Chryste, wysłuchaj nas.
Wysłuchaj nas.
Prosimy Cię, aby się stało żywym członkiem Kościoła Świętego. Chryste, prosimy Cię, aby miłowało Boga i bliźniego według Twojej nauki.
Chryste, wysłuchaj nas.
Chryste, prosimy Cię, aby wszyscy Twoi wyznawcy zawsze trwali w jednej wierze i miłości.
Chryste, wysłuchaj nas. Chryste,
Święta Maryjo, Matko Boża, Święty Janie Chrzcicielu, Święty Józefie, Święci Piotrze i Pawle, Święty Mateuszu, Święta Anno, wszyscy święci i święte Boże, Wszechmogący wieczny Boże, Ty posłałeś na świat swojego Syna, aby oddalił od nas moc szatana, ducha nieprawości, a człowieka wyrwanego z ciemności przeniósł do przedziwnego królestwa Twojej światłości.
Módl się za nami. Módl się za nami. Módl się za nami. Módlcie się za nami. Módl się za nami. Módl się za nami. Módlcie się za nami.
Pokornie Cię błagamy, abyś to dziecko uwolnił od grzechu pierworodnego, uczynił je swoją świątynią i mieszkaniem Ducha Świętego przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Niech Cię broni moc Chrystusa Zbawiciela, który żyje i króluje na wieki wieków.
Amen.
Przez tajemnicę tej poświęconej wody racz udzielić duchowego odrodzenia Twojej służebnicy Wiktorii, którą w wierze Kościoła wezwałeś do chrztu, aby otrzymała życie wieczne przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Drodzy rodzice i chrzestni, przyniesione przez Was dziecko przez sakrament chrztu od miłującego Boga otrzyma nowe życie z wody i z Ducha Świętego. Starajcie się wychować je w wierze tak, aby zachować w nim to Boże życie od skażenia grzechem i umożliwić jego ustawiczny rozwój. Jeśli więc, kierując się wiarą, jesteście gotowi podjąć się tego zadania, to wspominając swój własny chrzest, wyrzeknijcie się grzechu i wyznajcie wiarę w Jezusa Chrystusa. Jest to wiara Kościoła, w której wasze dziecko otrzymuje chrzest. Pytam was, czy wyrzekacie się grzechu, aby żyć w wolności dzieci Bożych?
Wyrzekamy się.
Czy wyrzekacie się wszystkiego, co prowadzi do zła, by was grzech nie opanował?
Wyrzekamy się.
Czy wyrzekacie się szatana, który jest głównym sprawcą grzechu?
Wyrzekamy się.
Pytam wszystkich o wiarę, czy wierzycie w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi?
Wierzymy.
Czy wierzycie w Jezusa Chrystusa, Jego Syna jedynego naszego Pana, narodzonego z Maryi Dziewicy, umęczonego i pogrzebanego, który powstał z martwych i zasiada po prawicy Ojca?
Wierzymy.
Czy wierzycie w Ducha Świętego, Święty Kościół powszechny, obcowanie świętych, odpuszczenie grzechów, zmartwychwstanie ciała i życie wieczne?
Wierzymy.
Taka jest nasza wiara, taka jest wiara Kościoła, której wyznawanie jest naszą chlubą w Chrystusie Jezusie Panu naszym.
Amen.
Czy chcecie, aby Wiktoria otrzymała chrzest w wierze Kościoła, którą przed chwilą wspólnie wyznaliśmy?
Chcemy.
Wiktorio, ja Ciebie chrzczę w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze i na wieki wieków. Bóg Wszechmogący, Ojciec naszego Pana Jezusa Chrystusa, który Cię uwolnił od grzechu, odrodził z wody i Ducha Świętego, On sam namaszcza Ciebie krzyżem zbawienia, abyś włączona do ludu Bożego wytrwała w jedności z Chrystusem, kapłanem, prorokiem i królem na życie wieczne.
Amen.
Wiktorio, stałaś się nowym stworzeniem i przeoblekłaś się w Chrystusa, dlatego otrzymujesz białą szatę. Niech Twoi bliscy słowem i przykładem pomagają Ci zachować godność dziecka Bożego, nieskalaną aż po życie wieczne.
Amen.
Trzymaj, Wiktorio. Przyjmijcie światło Chrystusa. Proszę trzymać. Podtrzymywanie tego światła powierza się Wam rodzice i chrzestni, aby wasze dziecko oświecone przez Chrystusa postępowało zawsze jak dziecko światłości, a trwając w wierze mogło wyjść na spotkanie przychodzącego Pana razem z wszystkimi świętymi w niebie. Wy wszyscy, którzy zostaliście ochrzczeni w Chrystusie, przeoblekliście się w Chrystusa. Alleluja, alleluja. Usiądźcie. Już można oddać dzieci. Błogosławiony jesteś, Panie Boże Wszechświata, bo dzięki Twojemu miłosierdziu naszego Chrystus ziemi gracji i owocem Twojego przyszli, aby stał się dla nas chlebem życia. Przez to misterium niewinnego Twojego Syna, sam dobroci stał się uczestnikiem naszego człowieczeństwa. Błogosławiony jesteś, Panie Boże Wszechświata, bo dzięki gracji
Amen.
Módlcie się, wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich, przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości, razem z naszym papieżem Franciszkiem, naszym biskupem Stanisławem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj, Boże, o nowożeńcach Annie i Mateuszu. Ty doprowadziłeś ich do dnia zaślubin. Pozwól im cieszyć się upragnionym potomstwem i w swojej dobroci obdarz ich długim życiem.
Pamiętaj także o nowo ochrzczonej Wiktorii, która dzisiaj przez chrzest została włączona do Twojego ludu, aby z wiarą i odwagą szła za Twoim Synem Jezusem Chrystusem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi, daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogurodzicą, Dziewicą Maryją, ze świętymi apostołami i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Bracia i siostry, pokornie prośmy Boga o błogosławieństwo dla tych zaślubionych. Niech Bóg, który połączył ich sakramentem małżeństwa, udziela im swojej pomocy. Uklęknijcie może. Ojcze Święty, Stwórco Wszechświata, Ty stworzyłeś mężczyznę i kobietę na swoje podobieństwo i błogosławiłeś ich związkowo. Prosimy Cię pokornie o łaskę dla tej małżonki, która dzisiaj łączy się ze swoim mężem węzłem sakramentalnym. Niech na nią i na jej męża stąpi Twoje, Panie, błogosławieństwo, aby korzystając ze wspólnego daru małżeństwa, wychowywali dzieci i wzbogacili Kościół nowymi wyznawcami Chrystusa. Niech sławią Ciebie w radości, niech szukają Cię w smutku, niechaj w trudach przynosi im radość Twoja ojcowska obecność i niech w każdej potrzebie doświadczają, że jesteś z nimi, aby im pomagać. Włączeni w świętą społeczność Kościoła, niech do Ciebie zanoszą modlitwy, a wobec świata niech dają o Tobie świadectwo. Spraw, by szczęśliwie osiągnęli wiek sędziwy, a w wieczności cieszyli się pełnią szczęścia w gronie swoich przyjaciół. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Powstańmy. Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostołom: pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na nasze grzechy, lecz na wiarę swojego Kościoła. Zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.
Pokój Pański niech zawsze będzie z wami. Przekażcie sobie znak pokoju. Ciało i krew naszego Pana Jezusa Chrystusa, którego przyjmie udział w życiu naszego. Darował się. Naszego Pana Jezusa Chrystusa, święcie ciało.
Wygładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. Ciało i krew Chrystusa. Ciało i krew Chrystusa. Ciało i krew. Ciało i krew Chrystusa.
Posileni przy Twoim stole prosimy Cię, Boże, aby Ci nowożeńcy złączeni przez sakrament małżeństwa wiernie trwali przy Tobie i głosili ludziom Twoje imię. Przez Chrystusa, Pana naszego. Poprosimy teraz starszych, przynieście tutaj te obrazy, bo już będą poświęcone. Starsza też niech podejdzie. Wspomożeni naszym imieniu Pana, który stworzył niebo i ziemię. Wszechmogący wieczny Boże, Ty pozwalasz nam w obrazach i rzeźbach oglądać Twoich świętych, abyśmy spoglądając na nie oczyma ciała, rozważali w duchu i naśladowali w życiu ich czyny i świętość. Prosimy Cię, racz pobłogosławić te obrazy wykonane na cześć i pamiątkę Najświętszej Maryi Panny, świętych aniołów i spraw przez ich zasługi i wstawiennictwo, aby otrzymywali łaskę za życie, a w przyszłości wieczną chwałę przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Już można wrócić. Kochani nowożeńcy, gratuluję, było bardzo pięknie. Czy Mateusz dzisiaj twoje swoje imieniny?
Tak.
Tak świadomie wybraliście ten